Cześć! Dzisiaj w kuchni Lidla fantastyczny przepis na zupę z leśnych owoców i wyjątkowy gość. Moja córeczka Jagienka. Gotujemy? Kosi, kosi łapki. Rozgrzewam dno garnka. Tak, rozgrzewamy. Pamiętajcie, że u nas na kanale są również przepisy dla najmłodszych. Do garnka wrzucam owoce sezonowe, w końcu lato. Oczywiście, jeżeli będziecie wykonywać zimą ten przepis, użyjcie owoców mrożonych. Dolewam teraz wody. Czuję, że skradniesz mi dzisiaj show. Dodaję teraz ksylitol. Oczywiście możecie użyć cukru trzcinowego. Zmęczyłaś się, to zaraz pójdziesz do taty. Dodam jeszcze soku jabłkowego, ale uwaga, możecie zrobić wersję z winem. Ale mam towarzystwo. W sumie marzyłam o tym odcinku. Do mojej zupy użyję makaronu. Ugotuję go według instrukcji. Teraz Jagienka go podtrzyma. W tym momencie przypominam Wam przepis Darii na zupę pomidorową z bananami. Istne szaleństwo, tak jak dzisiaj tutaj, w tym miejscu. To dobry przepis dla wszystkich mam, które muszą mieć dziecko pod ręką i przygotować coś dla reszty rodziny. Teraz przygotuję zagęstnik tej zupy, a będzie to woda wymieszana z mąką ziemniaczaną. Ona sprawi, że całość zgęstnieje. Przeprowadzę teraz ankietę. Czy lubicie zupy na zimno? Takie zupy? Tak lub nie? Dajcie znać w komentarzu, czy Jagienka ma częściej występować w naszej kuchni. Bo wiecie, jak to jest. Szefowa teraz rządzi. Mama tutaj da mąkę i doda trochę wody. Teraz całość wymieszamy. Kiedy owoce się zagotują, dodaję do nich, dodajemy Jagienko do nich miksturę mąki ziemniaczanej z wodą. Oczywiście całą listę składników znajdziecie w opisie filmu poniżej. I mieszamy, mieszamy, aż całość zgęstnieje. Kolejnym etapem będzie wystudzenie tej zupy. I tak, w klasycznej wersji dodajemy do niej śmietanę. W mojej wersji dodajemy do niej jogurt. Ale cię tu wszystko interesuje. A tu cię ma interesować i was gotowanie. To jest najważniejsze. Jeżeli tylko skosztujecie tej zupy, oznaczcie nas na Instagramie hashtagiem Kuchni Lidla. Wymieszamy. Chcesz spróbować? No, chwycisz to? Jeszcze nie? No daj. Tak. No i o. Zobacz, co tu To jest makaron? <laughs> Co ty będziesz jadła? I love gluten. <laughs> Szczyt zręczności. Och, nie będzie idealnie. A w sumie jest idealnie. Do zupy dodajemy ugotowany makaron. Dodatkowo posypujemy owocami. Odrobina jogurtu. Pamiętajcie, że najlepiej smakuje mocno schłodzona. Żegnam się z wami, ale najpierw musicie dać tej dziewczynie łapkę w górę. Ona czeka na to. <laughs> Pa. Pa. Tak, pa. Pa, pa.